Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Zwoleniu przy ulicy Targowej pięćdziesiąt. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Zobaczymy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Taka parka turkotów to ile?
Stówkę.
Stówkę. A ten tutaj, ten to jest nywek?
Yy, to są satynety.
O, satynety. I ile, ile, ile taka mewka orientalna albo satynet.
No, też tak można.
To jest ten taki tutaj, proszę bardzo, taki brązowy. Ile on kosztuje?
Nie dziękuję. Trudno, trudno, no nie wiem, zobaczymy.
Krymeczki to nie, te krymki białostockie to ile parka?
A, to nie ma dla nich ceny, proszę pana. Nie wiem, ile kosztuje.
Dobrze. Tu mamy takie jaśniaczki. To są rosyjskie tarczowe, ale nie wiem po ile co kosztuje. To zapomniałem. Budapesztki, a rosyjskie tarczowe. Takie widymki, ile te parka tych czarnych?
sto sześćdziesiąt złotych.
Tu mamy młodziaczki, proszę bardzo, zima im nie straszna. Ludzie mówią, że narzekają, że zimno, a im nie zimno. Ile takie widymki?
Stówkę czerwoną.
Stówkę te, te czerwone. Te śląskie tarczowe ile parka?
Trzy dychy.
trzydzieści złotych parka te śląskich żółtych, a te boki, te y, kingi znaczy się?
To są modeny.
Modeny, dobrze pani poprowadzi, modeny. Ile taka parka tych modenów?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych parka, modeny. Takie rzeszowskie to ile taka parka?
No zależy od sztuk.
Tak od dołu, tak mniej więcej.
osiemdziesiąt, stuwa, ten kawowy dwieście złotych.
Dzięki bardzo. Te czarki żółte tyle kosztują?
Półtorej stówki.
Półtorej stówki parka, a pasiaczka tutaj ile kosztuje ta pasiaczka?
A to samczyk jest.
Samczyk. A pod dochodowcy czytamy komentarze pod filmem. A czasu. Takie korniate winerki, dzień dobry kolego, po ile?
Dobry. Po pięćdziesiąt złotych para.
Po pięćdziesiąt złotych, ale te to kosztują już powyżej stówki chyba, nie? Za sztukę, nie?
Ale które te szeki?
Te szeki, no.
trzysta złotych para.
trzysta złotych parka. Dzięki. Takie szpaczki ile kosztuje parka?
sto złotych.
sto złotych parka.
Tak, proszę pana.
A te widymki?
osiemdziesiąt parka.
osiemdziesiąt złotych parka, dziękuję. Ceny. Oj, przepraszam. Nie no, masakra.
Nawijaj tam.
Dobry. Ten śląski tarczowy to co to jest?
Samczyk trzydzieści złotych.
Kosztuje? A te wywrotki tutaj to mazurskie są, czy to wschodniopruskie, tak? Ile kosztują?
Mazurskie, mazurskie.
Mazurskie. Ile kosztuje?
dwieście pięćdziesiąt para.
Zależy, ten trzy dychy, a te po pięć.
Sekundkę. Te śląskie tarczowe po ile?
Pięć dyszek i po trzy.
Po pięć dyszki i po trzy dychy. Te widymki? Tam widzę. A budoweczki żółte?
Po trzy dychy.
Dzięki bardzo. O Jezu.
A
Ale jak nie.
takie pawiki ile witam?
Kolega Andrzeja.
Tej karierki ile kosztuje?
Karierek dwieście złotych.
dwieście złotych, proszę bardzo, samczyk, bardzo ładny.
Samczyk. Dzisiaj zakupiony do hodowli, panie Andrzeju.
Ta, taki biały, a ten? Ten też koło kosztuje ten biały za dwieście.
To bezcenny.
Tak jest.
Dobra.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców z Radomia i okolic.
Ja też się dołączam duży, pozdrawiamy wszystkich hodowców, wszystkich oglądających filmy. Sroczki takie, nie wiem co ile kosztuje, ale niech przyszedł facetowi. Te winerki po ile tak mniej więcej za sztukę?
Po stówce.
Po stówce, a te wywrotki?
Po dwieście.
Po dwieście złotych za parkę chyba, nie?
Tak.
No właśnie. Bardzo duży targ, pomimo zimy, duży targ w Zwoleniu dzisiaj. Takie sokoły, to ile parka tych sokołów?
Parka osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych takie sokoły, proszę bardzo. Są same sokoły, jakby ktoś potrzebował coś, piszemy w komentarzach w której minucie. Kolega czyta komentarze pod, film, pod filmem. Parka osiemdziesiąt złotych. Dziękuję. A, to nie ma właściciela, to jest jakaś Adana syryjska, tutaj kolega mówi, właśnie to po raz pierwszy takie gołąbki widzę. Ile one kosztują?
Sześć dych sztuka.
sześćdziesiąt złotych sztuczka. A te Budapeszki po ile?
Trzy dychy sztuka.
Trzy dychy. Są widymki. Przepraszam, wyszwanczyki to po ile? Dobrze. Tu mamy gąskę wiedeńską teraz. Gąski wiedeńskie, taka parka?
trzysta.
trzysta złotych, a tutaj?
Rzeszowskie czerwone.
I, i taka parka tych stówkę. I tutaj po ile te, te, te składowe? Po sześćdziesiąt złotych, to nie wiem, tu są tańsze chyba. Pawiki po ile?
pięćdziesiąt za parę.
Też po ile?
pięćdziesiąt para, proszę.
A tutaj te, ta tutaj.
Siedem dyszek para.
Gdzie? Nie ma właściciela, też nie ma właściciela. To są wywrotki czy maściuchy te trzeba?
Maciek Polski.
Maściuchy, maściuch polski, po ile maściuszki?
siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych.
Takie pawiki po ile?
czterdzieści złotych, dwadzieścia złotych.
Mhm. A pocztowe?
trzysta, dwieście złotych, bo to są z rodowodami.
Tu pocztowe mamy po trzysta dwieście złotych z kartami.
Żółtego ogona to samczyk ma tam dziura.
Po czterdzieści złotych.
Rodowód, karty są, proszę bardzo, piszemy.
Za sztukę.
Piszemy w której minucie, aby ktoś coś potrzebował.
Darka Załawy pozdrawiam.
Tomek, te pawiki po ile u ciebie?
Zedam, ta parka siedem dych.
siedemdziesiąt złotych ta parka. A ten?
Żółty pięć dych.
A tygrys?
Cztery dychy.
Cztery dychy. Takie winerki to kolega Pawła. Kolega Paweł czyta komentarze.
Po sto dwadzieścia.
Proszę zobaczyć, jak się prezentują. Po sto dwadzieścia za, za sztuczkę, proszę bardzo. Jakie główeczki. I tutaj, Paweł, to wiedeńskie te, te siwe. Po ile?
Wiedeńskie po pięć dych.
Po pięć dych. Klimeczki.
Po cztery.
Po cztery dyczki zapraszamy do kolegi Pawła jakby co.
A tutaj to dwadzieścia.
Mam takie. To pocztowe po, po ile? Po ile te pocztowe?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych. Budapesztki?
Po pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt złotych za sztukę.
Tak.
Wie, tutaj te, tutaj te dereszki pięćdziesiąt. Te Budapeszty po ile? Tutaj te Budapesztki?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt. Mamy tutaj gołębie Pawła, proszę bardzo. Jakby ktoś coś potrzebował z tych gołąbków. Wszystkie gołębie. Paweł, po ile te białe, białe pocztowe? Po trzy dychy, tutaj jasne po ile? Po trzy dyszki. Rysie, trzy dyszki za sztukę też, tak? Tu gołębie Mirka, proszę bardzo, jak ktoś coś potrzebował. To jaśniaczki Mirek po ile? Przepraszam, ci przeszkadzam.
Tak, po dwie dyszki chcę, ale jak tego przyjdzie ktoś, dogadam się po piętnaście i trzy dychy za parę.
Dogadamy się. No, takie pawiki od do. Po ile te pawiki od do?
Po stówie.
Nyweczki mamy coś. No te po stówie to mogą być te kariery chyba. <laughs> Zresztą stówkę do parka, kolega mnie tutaj pompował, ale ja powiedziałem, że nie, to są kingi i są tutaj te dwuczuby, tak?
No. Wszystko pan zna.
Dwuczuby. Ile kosztują? Gdzie ze stówkę za parkę?
To, to taksońskie się nazywają.
Saksońskie, te saksońskie. A, bo pasy mają.
Tak? No i z dwoma pasami, tak?
Dziękuję za poprawienie. A te sroczki po ile?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych za sztukę.
Za parę.
Za parę, proszę bardzo, bardzo niską cenę te sroczek.
No, widzisz.
Muszę powiedzieć koledze. A tutaj te kingi? Te, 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 te z pasami to co to są?
Co?
Dobra.
No to jest para.
Pocztowe są po ile za sztukę?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki to są na, na jakim oku?
Na ciemnym.
Na ciemnym oku po dwadzieścia złotych. Te bocianki to po ile to za parkę?
sto dwadzieścia.
A wiedeński?
pięćdziesiąt.
A tutaj ta poczta to po ile tutaj te pocztowe tutaj tak mniej więcej?
Po dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych, proszę bardzo, wysprzedaż. To taki tygrysek też za dwadzieścia złotych.
A nie.
A tu mówię, no tak.
Nie wiem, bo
Te nywki to ile kosztują?
Trzy dychy.
Trzy dychy.
Tego, ty miasto.
Takie widymki to ile?
Czarny to samiec? Krymek. Samczyk. Ile za niego?
Takie czajki to ile tutaj za parkę taki czajek?
Stówkę.
Stówkę za parkę. Te wiedeńskie po ile?
To zależy, który.
Tak mniej więcej od do te wiedeńskie mówię, o te, o te białe.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Maściuchy też są, że to dzisiaj sporo maściuchów. Proszę?
Stówka sto pięćdziesiąt za, za wiedeńskie.
Stówkę sto pięćdziesiąt złotych za sztukę tych ma, ma.
A za, za po dwie, po dwie stówki za sztukę.
Te maściuchy. Mhm. Za sztukę po dwie stówki. Tu mamy niemieckie wystawowe. Ile taką zaparkę? trzysta złotych. I to też te trzysta, nie?
Tu mamy te gołąbki zamojskie, czy to? Zamojskie takie mamy, proszę bardzo. I takie zamojskie ile za parkę?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, ktoś potrzebował takie zamojskie, proszę bardzo, takie zamojskie mamy w Zwoleniu. To też są zamojskie, nie? pięćdziesiąt złotych za parkę. Tu mam takie perukarze, za parkę ile?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt takie perukarze mamy, sto pięćdziesiąt złotych za parkę. Proszę bardzo. sto pięćdziesiąt złotych za parkę takich perukarzy. Nie. Ten brodawczak to ile kosztuje?
pięćdziesiąt.
A ten maściuszek, a to ten maściuszek, ten maściuch, ten sto pięćdziesiąt złotych za sztukę, nie.
sto pięćdziesiąt.
Ile to potrzebowe?
sto pięćdziesiąt sztuka.
pięćdziesiąt złotych sztuka, rozumiem, z kartami, tak? sto pięćdziesiąt złotych sztuczka te pocztowe. To są barlesy chyba, tak? Tak, tak się przyjrzałem, tak. Dobrze, barlesy, sto pięćdziesiąt złotych sztuka. Takie zakonniczki, to ile ta parka tych zakonników?
Osiem dych.
osiemdziesiąt złotych takie zakonniczki.
Uwaga, bo zdjęcie.
Te masiuszki czarne to ile kosztują?
pięćset złotych.
pięćset złotych. Tu mam takie staropolskie. Ile taka parka staropolskich?
No, od czterdziestu do stówki.
Od czterdziestu do?
Stówki.
Do stówki. Proszę bardzo. Oj, przepraszam, czterdzieści do stówki. Aj. Ile były takie tygryski?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych. Zapraszamy do Zwolenia. A te żółte?
Też po trzydzieści złotych za sztukę.
Też po trzydzieści złotych. Nie wiem, po ile te bocianki. Po ile te bocianki?
Po sto złotych.
<coughs> Po sto złotych za sztuczkę. Proszę zobaczyć. Bocianki mogę powiedzieć teraz, kolega już mi <coughs> uświadomił, że bocianki się mieli kostkowe. Po sto złotych za sztukę takie bocianki. Proszę pisać w komentarzach, w której minucie. Proszę zobaczyć. Jak gołębie się takie bocianki mam po sto złotych na sztukę. Wszystko kostkowe, ładne kosmy. Proszę bardzo zobaczyć. Ja takie bocianki po raz pierwszy widzę. Naprawdę tak się prezentują. <coughs> Oj kurczę. To są te białe do klasensy. Ile kosztują za sztukę?
Po sześćdziesiąt złotych.
Po sześćdziesiąt złotych. A te też?
To są takie szpaki. Po trzydzieści złotych.
Kosztują? Po trzydzieści złotych tutaj.
Też po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych i ta poczta też po trzydzieści.
Też, też.
Ale z kartami czy bez?
Tak.
Z kartami po trzydzieści złotych. A do hodowców piszemy w komentarzach, w której minucie i czytamy komentarze pod filmem.
Proszę.
Taka ta, ta poczta polska po ile tak mniej więcej od do?
U, uczeszę się pójdę.
Te są, te są troszeczkę tańsze, od pięćdziesięciu do stu.
Od pięćdziesięciu do stówki, te tutaj.
Te również.
Weź tamtego przegoń, bo tam siedemdziesiąt
Od pięćdziesięciu do stówki, ja sobie przypomniałem. pięćdziesiąt do stówki tutaj.
Te są troszeczkę do, droższe, od, od trzystu do tysiąca w górę.
Droższe. Od trzystu do tysiąca. Zapraszam do, do kolegi. Apel w komentarzach piszemy pod filmem. Kolega tu też ma gołąbki, wszystko z rodowodami.
Tak jest.
Porządna, bardzo poważana hodowla. A te białe tak samo?
Tak.
Ile kosztują?
Białe również, białe również, to są bardzo wybitne lotniki także.
I kosztują od do T T, to są parka parzystych?
trzysta pięćdziesiąt parka.
trzysta pięćdziesiąt złotych, tak?
Tak jest.
<clears throat> Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja, zobaczycie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Zwoleniu i Radomiu. Ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, bo cię nic nie ominęło. Mam takie białe rzeszowskie, po ile są te białe?
A to zależy, która para.
Zależy, która para. Patak.
osiemdziesiąt złotych para.
A te y, to są y, boki.
Siwe.
Boki inaczej śląskie tarczowe mówią też chyba, nie wiem.
Tak, śląskie tarczowe.
I kosztują?
osiemdziesiąt złotych.
Mulmansik.
pięćdziesiąt.
I te boki tak samo, te żółte ile?
Osiem dych para.
osiem dychów. Takie nyweczki po ile tutaj?
Trzy dychy sztuka.
Powieki?
Po dwie dychy.
Robimy zdjęcie, robimy to.
Pantoszki mamy, proszę bardzo, zobaczcie, jak się gołębie prezentują. Po piętnaście złotych za sztuczkę, proszę za bardzo. Tygryski, mulmansik, tygryski tak po ile?
A tak, dwie i pół.
Dwie pół dyszki. I pocztę tutaj mamy, poczta po ile?
Po dychu.
Po dych. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam. Do zobaczenia, hejka. Te nyweczki żółte ile?
Po stówce.
Po stówce, a ten maściuch to chyba za dwieście, nie?
dwieście pięćdziesiąt.
No pomyliłem się, dwieście pięćdziesiąt złotych. Proszę bardzo, jak ktoś potrzebował maściuchów.